Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport, witam was w pierwszym pack openingu na moim kanale. Jak widzicie, mam już dready, tam mówiłem w pewnym momencie, że będę je miał. Więc jest mi wygodniej już, to jest też dobre chyba dla kanału, bo nie będzie jakichś różnych moich fryzur co cięcie i nie będę machał tak tą głową. Słuchajcie, miałem pack opening dla was za 250 tysięcy, ale przed chwilą skraszowała mi się FIFA i jako że nagrywam z funkcji share, całe nagranie poszło się walić po prostu i dlatego będzie pack opening za 120 tysięcy. No ja nic na to nie poradzę. Na szczęście mam jeszcze jedną paczkę za 50 tysięcy do otwarcia, tak więc zobaczmy, może EA mi jakoś to zrekompensuje, bo naprawdę no to już była przesada. Wystąpił, wiecie, błąd, ładowanie jakieś i nic z tego nie wyszło, a teraz paczka za 50 tysięcy, jest Wayne Rooney! Ale ile on kosztuje? Nie mam pojęcia. Jest Wayne Rooney i David Alaba. Chyba to jest niezła paczka, zobaczymy sobie. Aha, dobra, to zobaczymy potem. Zobaczymy, ile David Alaba kosztuje na PlayStation 4, bo nie mam pojęcia, jest to w ogóle moje pierwsze otwieranie na PlayStation 4, więc w ogóle monety są straszliwie drogie. Patrzcie, David Alaba kosztuje... O Boże, jaki on jest tani tutaj. No nie wierzę, 4900 to jest ta wersja 81 overall, ale wątpię, żeby ta 82 była droższa. No dobrze, ale w sumie chyba nie jest to aż tak zła paczka, szkoda, że nie mam... No, że nie ma żadnej zielonej karty, prawda? Ale jeszcze jest 70 tysięcy do wydania, tak więc może jest szansa na kogoś dobrego. Zobaczmy, pierwsza paczka za 7,5 tysiąca. I ciekawe, kto to będzie, a ja w tym czasie sprawdzę, ile kosztuje Wayne Rooney na Futheadzie, bo tamte. No i kolejna paczka, tutaj mamy Vidala. A Wayne Rooney kosztuje 16,5 tysiąca, tutaj jest najniższa cena, no więc ta paczka no nie była najlepsza, nie zwróci nam się raczej. A teraz kolejna paczka i mamy Worma. Nie jest to dobra paczka, Yoshida. Teraz zobaczmy, kogo nam da Japończyk. Nie wiem, czy on pojechał w ogóle na Mistrzostwa Świata. Falcao na pewno nie pojechał, jest to duża strata dla Belgii. A teraz zobaczmy Huntelaar i Denis. No ale dwie świecące karty, ale żadnej dobrej, szkoda. W ogóle coinsy na PlayStation 4 są tak drogie. Milion coinsów na PC kosztuje tyle samo, co około 100 tysięcy na PlayStation 4, więc no jest to duża różnica, nie? Yoshida. Zobaczymy, kogo nam da Yoshida. I Viviano i Kisling, ale niestety Niestety nie jest to nigdy drogi. Jeszcze tylko 26 tysięcy do końca. Kurde, miałem 250 tysięcy. Naprawdę przygotowałem, zakupiłem 200 tysięcy. 50 jakoś mi się tam udało uzbierać, no bo już jakiś czas tam grałem, troszeczkę handlowałem i tak dalej. Ale no, zdenerwowało mnie to, bo wystąpił jakiś błąd i nagrywanie się zepsuło. Zobaczmy, kolejna paczka, David Alaba i Julio Cesar. Teraz bramkarz reprezentacji Brazylii, która mnie osobiście rozczarowywuje na tym mundialu. Na przykład Meksyk super gra i to muszę powiedzieć, że Meksyk gra naprawdę bardzo ładną piłkę. Czy też Kostaryka, która niestety wygrała z Włochami. No ale nie była to dobra karta. No dobrze, znów David Alaba na paczce. Daj nam kogoś dobrego, Alaba. Kogo nam da? Austriak, który nie pojechał na Mistrzostwa Świata. To jest strata takich zawodników jak Alaba, czy na przykład Gareth Bale, czy też kiedyś Ryan Giggs, że byli Asamoah, że byli dobrymi zawodnikami, ale niestety nie mieli jak pojechać na mundial, bo po prostu ich rodacy nie grali tak dobrze w piłkę jak oni. No dobra, tak więc mam jeszcze 7800, no i ostatnia paczka. Na Nilo Messi, ja się odwrócę i zobaczymy, kogo nam da El Messias. Oby kogoś dobrego. No dawaj, Leo. No i nie wiem, czy się otworzyło, czy nie. Chyba już się rozłożyły. O! Inform! Tak jest! No, to jest to! Leo Messi w ostatniej paczce daje nam Bengalio, bramkarza z Wolfsburga. Zobaczymy, ile on kosztuje. 88, 88. To są niezłe statystyki. No i ile kosztujesz? Ile kosztuje ten inform? 12 tysięcy! Ale nie, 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 to jest ten lepszy. Czemu lepszy? Czemu second inform kosztuje tyle samo co... Ale ktoś jest głupi, bo wystawił tak tanio drugiego informa, jak kosztuje pierwszy inform. No właściwie taniej. No dobrze, tak więc na pewno kilkanaście tysięcy uda się wyciągnąć za niego. Tutaj 11 tysięcy? Czemu on jest tańszy? Nie rozumiem tego. Ludzie naprawdę dziwnie decydują. No ale nieważne, ja się cieszę, mam pierwszego informa. Szkoda, że niestety był trochę ucięty ten pack opening. Ale mam nadzieję, że wam się podobał. Oczywiście proszę, zostawcie łapkę w górę, bo to naprawdę pomaga w rozwoju tego kanału. Jeśli będziecie tak dobrzy, to no naprawdę fajna sprawa. Mam nadzieję, że podobał wam się ten pack opening. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, bo to będzie bardzo pomocne, żeby rozwinąć ten kanał. A jeśli chcecie, będzie mi jeszcze milej, jeśli udostępnicie ten film na swoim Facebooku, bo no to pozwoli mu trafić do większej rzeszy odbiorców. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam was na inne moje materiały. To był Koza, kanał Koza Sport. Na razie, piona.
Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport, witam was w drugim odcinku od zera do bohatera. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku 4 zwycięstwa, szybki awans, tak więc też sporo końców na moim koncie. Tutaj jeszcze sprzedałem jednego zawodnika.